No witam serdecznie. Dzisiaj kilka słów o żyworódce. To jest akurat żyworódka daigremontiana, po łacinie Kalanchoe daigremontiana. I taką charakterystyczną cechą jest to, że na brzegach jej liści, nawet malutkich, robią się takie malutkie, malutkie roślinki, które można sobie wsadzać do doniczki. To jest właśnie ta taka żyworódka, która dosyć powszechna jest u nas. Ona jest często mylona z żyworódką pierzastą, a to nie jest żyworódka pierzasta. Żyworódka pierzasta troszkę inne ma liście, inaczej wygląda i żyworódka pierzasta jest bezpieczna także do użytku wewnętrznego. Ta niekoniecznie, chociaż są źródła, które mówią, że można jej używać w odpowiednich dawkach, bo jak wiadomo, szkodliwa nie tyle jest sama roślina, co jej dawka. Także wykorzystamy sobie właśnie tą żyworódkę do zrobienia maści. A ułamały mi się 4 liście, gdy rozsadzałem jedną taką doniczkę do mniejszych. Ta czeka jako następna w kolejce. Zrobimy sobie maść, prostą maść, wykorzystując już gotową apteczną maść z witaminą A. Dlatego, że czasami nam się listki łamią, nie zawsze mamy czas, żeby kręcić maść od podstaw. To dzisiaj pokażemy sobie taką najprostszą maść, gdzie wykorzystamy inną maść, maść z witaminą A i dodamy do niej sok z żyworódki. Także zapraszam do oglądania dalszej części materiału. O, a tutaj jako ciekawostkę jeszcze pokażę żyworódkę pierzastą. To jest żyworódka pierzasta. Kalanchoe pinnata. To jest żyworódka, która jest bezpieczna także do użytku wewnętrznego. Z niej można sobie robić różnego rodzaju, tu mam taki duży egzemplarz już praktycznie do przeróbki. I u niej na starszych liściach też się robią takie odnóżki malutkie. Też się robią takie odnóżki malutkie, ale proszę zwrócić uwagę. Jej liść ma zupełnie inny kształt i na młodych listkach nie robią się odnóżki. Odnóżki robią się owszem, ale na starszych liściach i w zdecydowanie mniejszej ilości. Także to jest żyworódka pierzasta. I ona ma podobne właściwości, natomiast ze względu na inne stężenia substancji, które mogą być potencjalnie niebezpieczne, ona jest bezpieczna do użytku wewnętrznego. Także taki sok można sobie przyjmować, czy nalewkę. No, a my zajmiemy się teraz żyworódką daigremontiana i listkami, które mi się ułamały, i przygotujemy sobie najpierw sok, a później połączymy go z gotową maścią.
Tak, i mamy 4 listki żyworódki, które nam odpadły podczas właśnie przesadzania roślinek. Czyli tych listków nie wyrzucamy, tylko wykorzystujemy je sobie. Będziemy robić, tak jak wspominałem, maść. Zaczynamy od pokrojenia. Teoretycznie powinien być nóż ceramiczny, aczkolwiek nie miałem pod ręką, użyłem noża metalowego. Przy krótkotrwałym kontakcie z metalem nic się nie dzieje. Także kroimy sobie i będziemy tą żyworódkę zaraz przekładać do moździerza i rozcierać. Dlaczego do moździerza, a nie w szybko obrotowym? No, słuchajcie, inną wartość ma ziele, które jest nieprzegrzane. Ja zawsze podchodzę do tematu może w sposób taki starodawny, gdzie wolę ziele utrzeć. Ewentualnie, słuchajcie, jak macie dużo liści, można się pokusić o wyciskarkę wolnoobrotową. Też nie jest źle, też Wam wyciśnie sok, także, ale przy małej ilości, no słuchajcie, do 4 listków użycie wyciskarki mija się z celem. Także po prostu ja rozcieram to ziele w moździerzu i jak widać już wydziela się nam sok. Już wydziela się sok, tego soku jest dosyć sporo, jak na jedną maść. Także ten sok można też użyć sobie kosmetycznie, można sobie użyć do toniku. No, świeży sok nie ma długiej trwałości, w lodówce przechowywany kilka dni poleży. No, możemy go sobie gdzieś zakonserwować, jak mamy więcej alkoholem, no ale słuchajcie, nie każdy może używać alkoholu, dlatego też ja ten sok zużyję sobie na bieżąco. Tutaj wyciskamy ten sok przez gazę, czyli szklanka, szklane naczynie i wyciskamy sobie właśnie sok z żyworódki. Właśnie przez gazówkę najlepiej sobie taki sok wycisnąć. Tak, przełożyć wszystko z moździerza i będziemy sobie sok wyciskać. Tego soku nam wyjdzie całkiem, całkiem, jak mówiłem, sporo. O, właśnie, wyciskamy sobie nasz sok. Wyciskamy sobie nasz sok i następnie ten sok należy odłożyć do lodówki, dlatego żeby on nam się wyklarował, czyli frakcje, takie mniejsze frakcje stałe, żeby opadły nam na dno, a my użyjemy sobie to, co się wyklarowało, tej części płynu, który się wyklarował. Natomiast resztę, tak jak mówiłem, zużyjemy sobie kosmetycznie, możemy jako dodatek płukanka dla włosów, cokolwiek, tonik do twarzy. Tutaj mamy szerokie pole do popisu. O, tutaj mamy tego soku całkiem sporo, bo jest prawie że 20 ml. Także u góry nam się wyklarował i tą wyklarowaną część, niecałe 10 ml, pewnie około 7, będziemy wlewać do maści. A jak mówiłem, będziemy robić maść najprostszą. Będzie to maść w oparciu o już gotową, taką, którą możemy kupić w aptece, maść z witaminą A. Kupujemy sobie taką maść. Im prostsza, tym lepsza w składzie. Są takie, nie będę tutaj robił reklamy.
Ale możecie poszukać, są takie maści, które mają bardzo dobry skład, chyba bodaj 3 składniki. Natomiast są też inne maści, troszkę ze bardziej złożonym składem, też nie są złe i też takiej maści możemy jak najbardziej użyć, nie musimy się bać. Tą maść wyciskamy z tubki do szklanego naczynia, do słoiczka, do szklanki i umieszczamy w kąpieli wodnej. Nie będziemy tego podgrzewać na kuchence, bo nie chcemy później soku przegrzewać. Wystarczy. Jeżeli by rzeczywiście maść się słabo rozpuszczała, tutaj u mnie chyba za słabo ją troszkę rozpuściłem, chociaż nie rozwarstwia się. O, bierzemy taką maść sobie, żeby ona była taką, miała frakcję taką budyniową bardziej, po prostu żeby nam się troszkę rozpuściła i powolutku, wolnym strumieniem sobie wlewamy teraz sok z żyworódki. Oczywiście maść nie może być ciepła, żeby ta różnica temperatur też nie była. Na pewno nie możemy wlewać takiego soku bezpośrednio z lodówki, bo w tym momencie nam się nie połączy, a wręcz nam się zetnie. Ten sok musi być też taki ciepły w temperaturze pokojowej i to stopniowo sobie podgrzewamy, maść rozcieramy. Normalnie bez żadnego moździerza, normalnie w słoiczku czy w szklance taką maść sobie. Tylko to chwila kręcenia jest, no chyba że podgrzejemy i rozpuścimy całkiem maść, wtedy będzie prościej. O, już nam się łączą składniki. Cały czas, cały czas rozcieramy. Ja to jeszcze raz umieszczę w kąpieli wodnej, bo ta maść zaczęła mi już zastygać, a jeszcze w pełni się nie połączyła. Także ona jeszcze raz musi trafić do kąpieli wodnej, tylko takiej, jak mówię, niepodgrzewanej na palniku. To musi trafić do kąpieli wodnej, takiej, że lejemy sobie trochę właśnie wrzątku do garczka. I taka maść nam do tego trafia. I teraz co? No, później przekładamy sobie to do pojemniczka. Nie musimy przechowywać w lodówce, możemy przechowywać sobie na zewnątrz, chociaż w lodówce dłużej nam poleży, bo używamy surowego soku, ale taka maść ma środki konserwujące, maść z witaminą A już w sobie, nie musimy dodawać żadnego konserwantu, na pewno nie dodajemy alkoholu. I taką maść sobie używamy no, do smarowania spierzchniętej skóry, skóry wrażliwej, na wypryski, możemy do pielęgnacji ust sobie użyć, czy dłonie, jak mamy takie na przykład szorstkie, no to jest kapitalna sprawa, także polecam. Pokazuję najprostszą maść, dlatego że nie zawsze pod ręką, jak mówiłem, mamy lanolinę, eucerynę, czy po prostu czas na kręcenie maści takiej, którą musimy zrobić sami. Także polecam zainteresowanie się takim też tematem.